Umiłowani w Chrystusie, kochane siostry, drodzy bracia, zwłaszcza wy, kochani pielgrzymi, którzy odczuwacie w sercu i w nogach zarówno radość, jak i trud ostatnich dni. Drodzy słuchacze Radia Doxa i Radia Jasna Góra, łączący się z nami na modlitwie, zwłaszcza wy, duchowi pielgrzymi, którzy wspieraliście w minionych dniach naszych pątników modlitwą i ofiarowanymi za nich samotnością i cierpieniem. Drodzy współbracia w Chrystusowym kapłaństwie, zwłaszcza pielgrzymkowi przewodnicy oraz wy, gościnni jak zawsze, kochani ojcowie Paulini. Trudno chyba o milszy widok niż ten, którego Pan pozwala mi doświadczyć w tej godzinie i pozwalał doświadczać w dniach minionych, gdy mogłem spoglądać z wielkim podziwem i wdzięcznością na was, umiłowany Kościele będący w drodze. Trudno o milsze dla ucha pasterzy słowa nad te, które wielokrotnie w minionych dniach, między innymi dzięki transmisjom i relacjom naszych diecezjalnych mediów, Opolskiego Gościa Niedzielnego i Radia Doxa, usłyszałem z waszych pielgrzymich ust, że czujecie się Kościołem żywym. Trudno o milsze sercu doświadczenie nad to, którym było towarzyszenie wam w tych dniach, choć bardziej duchowe niż fizyczne. I nad możliwość wspólnej dzisiaj z wami modlitwy, tutaj u tronu Jasnogórskiej Pani, w której ręce, jak powiedziałem na początku, wkładam z wielkim wzruszeniem i nadzieją na wysłuchanie wszystkie te prośby, które tutaj przynieśliście. Te ujawnione i te, które macie głęboko w sercu. Także te prośby, które dzielicie razem z nami, Kościołem Opolskim. Nadzieję na to przemożne wstawiennictwo Matki Bożej nie tylko dziś i nie tylko w sprawach tutaj przyniesionych potwierdza usłyszana przed chwilą Ewangelia.
Odczytana i przypominająca nam o cudownej ingerencji Maryi w historię nowożeńców w Kanie Galilejskiej. Potwierdza też tę przemożne wstawiennictwo Maryi to miejsce, jego dzieje, Jasna Góra, która od stuleci cieszy się przecież jej przemożną opieką. Kochani, to doświadczenie jednoznacznie mnie dzisiaj przekonuje, że odpowiedzieliście na zaproszenie i to odpowiedzieliście na nie wielkodusznie. Na zaproszenie, które ośmieliłem się kierować do was w poniedziałek, żegnając was w Opolu, a potem modląc się z wami w Kamieniu Śląskim u świętego Jacka. Zaproszenie, by dobrze wykorzystać czas tych rekolekcji w drodze na odważne myślenie o Kościele, o jego przyszłości, na modlitwę za Kościół, na refleksję o możliwościach naszego uczestnictwa we wspólnocie Kościoła, na zbliżanie się do ideału Kościoła czasów apostolskich, które opisują nam dzieje apostolskie. Nie było to tylko moje zaproszenie. Wierzę mocno, że jest to marzenie Jezusa o swoim Kościele także dziś. Marzenie, które nam niestrudzenie przypomina papież Franciszek, odczytując znaki obecnego czasu i diagnozując potrzebę głębokiej odnowy Kościoła, budzenia w nim uśpionej albo nieuświadomionej synodalności. Przyznam, ten ideał Kościoła czasów apostolskich nazwałem w poniedziałek ideałem niedościgłym. Ale oto minione dni pokazały, wierzę, że wam także, że można się skutecznie do tego ideału zbliżyć. Idąc w tej pielgrzymce, kochani, staliście się syn Odos, co się z języka greckiego tłumaczy wspólna droga. Tak jak uczniowie Jezusa przed 2000 lat, zbudowaliście wspólnotę, trwaliście razem z Jezusem mimo fizycznego zmęczenia na modlitwie i na łamaniu chleba, w czym mogliśmy też wam jako biskupi towarzyszyć. Budziliście wobec siebie nawzajem i w ludziach, którzy wyszli wam na spotkanie, którzy was przyjmowali i częstowali na trasie wrażliwość i chęć niesienia pomocy. Może niektórzy z was nauczyli się też, choć to bardzo trudne, pomoc przyjmować od służb porządkowych, medycznych, a one wam to wsparcie, czasem także stawiając jakieś warunki, hojnie udzielały.
Byliście też wzruszająco hojni dla siebie nawzajem, tak jak pierwsi chrześcijanie. Udzielając sobie nawzajem zawartości waszych plecaków, materialnie wspierając także w czwartkowy poranek nowo powstający dom Towarzyszenia Duchowego Nazaret w Jemielnicy, który będzie w naszej diecezji przedłużeniem Bożego Serca, niosącego pokrzepienie i umocnienie tym, którzy będą go potrzebowali. Przekonaliście też, nie ukrywam, że również i mnie, ale też wszystkich, którzy dzisiaj są szczególnie zaniepokojeni rzekomą kościelną rewolucją, w której synodalność Kościoła ma podważyć lub zniszczyć jego ziemską, hierarchiczną strukturę i rozmyć wartość sakramentalnego kapłaństwa. Przekonaliście ich, że te obawy są bezpodstawne. Szliście wytrwale za waszymi kapłanami. Słuchaliście konferencji i kazań waszych przewodników. Prosiliście ich o sakrament pokuty i korzystaliście z ich rad. Z ich rąk braliście komunię świętą, ciało pańskie, a jednocześnie dzieliliście z nimi trud pielgrzymi i ludzkie słabości. Także nam, biskupom, okazaliście w tych dniach wiele życzliwości, uśmiechu i modliliście się za nas, zwłaszcza za księdza biskupa Andrzeja, który znalazł się w szpitalu. Wszystkim wam, bez względu na pełnioną w tych dniach rolę i sposób zaangażowania czy rodzaj służby pielgrzymkowej, którą podejmowaliście w drodze. Z całego serca dziękuję. Pielęgnujcie. Proszę was dzisiaj, pielęgnujcie te dobre doświadczenia i wspomnienia o nich we waszych sercach. Niech one was niosą we waszą codzienność. Kiedy zwracam się jednak do was dzisiaj ponownie, umiłowany Kościele będący w drodze, pragnę też dość jednoznacznie sobie i wam przypomnieć, że osiągnięty dzisiaj cel, jasnogórski szczyt, bynajmniej nie kończy naszej drogi, bynajmniej nie kończy naszego udziału we współczesnej historii Kościoła, a przeżyta w drodze lekcja synodalności Kościoła, przeżyta dobrze, jest lekcją do odrobienia także wtedy, kiedy wrócimy do naszych domów, kiedy wrócimy do naszych codziennych zajęć, nawet jeśli zewnętrzne okoliczności nie będą przynaglały do takiego ciepłego, pielgrzymkowego myślenia i spoglądania na Kościół.
Liturgia Słowa, zwłaszcza przeczytana przed chwilą Ewangelia, niech nam, kochani, w tym przypomnieniu pomoże. Niech nam pomoże raz jeszcze spojrzeć na Kościół i na naszą w nim rolę przez pryzmat Kany Galilejskiej, w której odbywało się wesele, na które zaproszono Maryję i Jezusa i Jego uczniów, które stało się zgodnie z tradycją miejscem objawienia się Jezusa i Jego pierwszego cudu. Choć to wydarzenie znacznie wyprzedza czas zrodzenia się Kościoła, także to wydarzenie może już stanowić obraz relacji i zadań dla wspólnoty Kościoła, aktualny także dziś, w czasach, w których nie wstydzimy się, zwłaszcza jako Kościół w Europie, mówić, że jesteśmy w fazie kryzysu. Sytuacją kryzysową był też brak wina na weselu. Albo lekkomyślność i nieprzewidywalność młodych małżonków i starosty weselnego, albo zbyt dobra zabawa, albo być może celowe działanie kogoś, kto był nieprzyjazny, ściągnęły na rodzinę niebezpieczeństwo wielkiej kompromitacji. Te same przyczyny wydają się określać dzisiejszy kryzys wspólnoty Kościoła. Lekkomyślność w czerpaniu z wzorców tego świata, nieprzewidywalność skutków duchowych rozwoju cywilizacji i parcia ku upragnionej wolności. Może także zbytnie celebrowanie struktur i przywilejów przez Kościół instytucjonalny, czy wreszcie lekceważenie celowego działania złego ducha, który infekuje ludzkie serca i zrobi wszystko, żeby nimi zawładnąć, żeby zniszczyć zasiane w nich przez Boga dobro. Dzisiaj, gdy odważniej się o kryzysie mówi, gdy zaczynamy doświadczać jego skutków, choćby w postaci stanowionych w Europie praw bez odniesienia do ustanowionego przez Boga naturalnego porządku, czy coraz śmielej pokazywanej pogardy dla wartości chrześcijańskiej i dla samych chrześcijan, zaczynamy szukać, mówię o tym nadal w nawiązaniu do Kany Galilejskiej, sposobów na uniknięcie tej wielkiej kompromitacji, sposobu wyjścia z kryzysu.
I w tym poszukiwaniu mamy do czynienia z pomysłami skrajnymi, chyba dalekimi od scenariusza proponowanego przez dzisiejszą Ewangelię. Są w Kościele tacy, którzy mówią: skoro zabrakło wina, niech nam wystarczą puste stągwie. Wspomnienie smaku wina nam wystarczy. Stągwie wymyjemy, zakonserwujemy. Niech czekają na lepsze czasy. My pić nie musimy, a kto chce pić, niech wesele opuści. Ta postawa określa wszystkich, którzy odważniej spoglądają w przeszłość, aniżeli w przyszłość. Którzy w stągwiach utartych i sprawdzonych tradycji, struktur, przyzwyczajeń, a wśród nich także i przywilejów widzą sposób na przetrwanie Kościoła. Tych zaś, którzy w tych schematach się nie mieszczą, w których więcej jest poszukiwania wiary niż samej wiary, więcej zagubienia niż niepewności, chętnie by z wesela wyprosili, bo domagają się wina, a my i bez wina potrafimy się bawić. Są też niestety w Kościele tacy, którzy gotowi są potłuc stągwie, zapomnieć o tym, że są cenne i mogą pomieścić jeszcze wiele wina. I mówią sobie, przecież możemy dzisiaj pójść do sklepu i kupić wino. Skoro zabawa już trwa, nie trzeba baczyć na jakość. Dla wstępnie upojonych wystarczy nawet, pozwólcie na skojarzenie z kultowym serialem Rancho, mamrot wypity na ławeczce. Ta z kolei postawa określa ludzi, którzy wyśmiewają szlachetne tradycje, którzy każde spojrzenie w przeszłość traktują jako znamię zaściankowości i średniowiecza, dla których przemyślenia czy porada chrześcijańskiego influencera ma większą wartość niż Boże Słowo, którzy typowo jarmarczne, żeby nie powiedzieć cyrkowe piruety wykorzystują w liturgii Kościoła i kształtowaniu pobożności, ośmieszając ją i niszcząc jej godność i jej piękno, dla których przyszłość Kościoła jest już możliwa tylko dzięki romansowi z nowoczesnością, którzy uważają, że jego prawo, moralność, a nawet interpretacja Ewangelii powinna być kwestią decyzji demokratycznej większości.
Kochane siostry i drodzy bracia, najmilsi pielgrzymi, niech tak nie będzie między nami. Niech tak nie będzie między nami. Z doświadczenia kryzysu Kościoła zechciejmy wyciągnąć wnioski, zainspirować się bardziej postawą sług z dzisiejszej Ewangelii, którzy szanując obecność stągiew, będą je za namową Jezusa i Maryi napełniać wodą ludzkich talentów i możliwości i w ten sposób będą uczestniczyć we wspólnocie Kościoła. O jaką wodę mi chodzi? Chodzi o wodę naszych starań i czasu poświęconego na modlitwę. Nie tylko osobistą, ale także modlitwę z Kościołem i za Kościół. Chodzi o wodę naszej gorliwości sakramentalnej, zwłaszcza udziału we mszy świętej i korzystania z sakramentu pokuty. Chodzi o wodę naszego zaangażowania w piękno liturgii i kościelnego przepowiadania słowa nie tylko przez modlitwę i śpiew, który został tu tak pięknie pochwalony. Do pochwały tej dokładam także mój podziw, ale także przez adresowane do ludzi świeckich posługi ministranta, lektora, ceremoniarza, nadzwyczajnego szafarza Komunii Świętej, a wkrótce także akolity i katechisty. Chodzi także, nie trzeba tego ukrywać, o wodę materialnej pomocy Kościołowi poprzez konkretną dla parafii pracę, zaangażowanie, a nawet pieniądz. Chodzi o wodę naszej ludzkiej wrażliwości na czyjąś biedę, która dzięki sprawdzonym strukturom parafialnych zespołów Caritas, szkolnych kół Caritas, stacji opieki, grup wolontariackich, gabinetów, poradni, w naszej diecezji także domów nadziei, ma szansę pisać językiem czystej Ewangelii przyszłość naszych parafii i naszej diecezji. Chodzi wreszcie o wodę naszej otwartości i zaangażowania we wspólnoty parafialne i diecezjalne, ruchy i stowarzyszenia, które nie tylko wymaga czasu i spełnienia zobowiązań, ale pozwala doświadczyć wspólnoty wiary i karmić się świadectwem sióstr i braci.
Kochani, napełniłem 6 stągwi, kto liczył, ale wiemy, że można ich napełnić znacznie więcej. W tym całym zaangażowaniu i uczestnictwie we wspólnocie Kościoła jednak można się tak skoncentrować na napełnianiu stągwi wodą, można tak bardzo afirmować siebie, można celebrować własny geniusz i możliwości, że zapomnimy, że ta woda ma stać się winem, że nie zauważymy obecności i mocy tego, który ma moc w wino tę wodę przemienić, który pozwolił uniknąć kompromitacji na weselu w Kanie Galilejskiej. Dlatego za zasadne uznałem przytoczenie na koniec słów papieża Franciszka wypowiedzianych na zakończenie ubiegłorocznej październikowej sesji Synodu o synodalności, które są często niedocenianym, ale ważnym elementem jego wizji Kościoła, który pozostaje w drodze. Potraktujmy te słowa jako dobrą i pierwszą radę przed wszelką aktywnością, zanim zaczniemy nalewać do stągwi naszą wodę. A mówił papież tak. Każdego dnia poświęcajmy czas na zażyłość z Jezusem, dobrym pasterzem, przed tabernakulum. Niech Kościół będzie adorujący w każdej diecezji, w każdej parafii, w każdej wspólnocie. Niech Pan będzie adorowany, ponieważ tylko w ten sposób zwrócimy się do Jezusa, a nie do samych siebie. Ponieważ tylko poprzez adorujące milczenie Słowo Boże zamieszka w naszych sercach, ponieważ tylko przed Nim zostaniemy oczyszczeni, przemienieni i odnowieni Jego ogniem. Do słów papieża dodam jedynie, spoglądając dzisiaj razem z wami na Maryję w jej jasnogórskim wizerunku, korzystajmy w dziele odnowy Kościoła i zaradzania jego kryzysom ze wstawiennictwa jego Matki Maryi. Nasłuchujmy z uwagą wciąż powtarzanych przez nią przez wieki słów. Zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam Syn. Amen.